Dzień dobry, przystanek Pasieka, 7 kwietnia, niedziela. Dzień wyborów, ale na razie zamiast pędzić na wybory, nagrywam sobie, siedzę na pasiece, bo jest przepięknie. Tutaj dosadzamy rośliny pyłkodajne dla pszczół, bo jest tutaj dużo miejsca, także uzupełniamy braki. Wczoraj robiłem też porządki na pasiece i dokładałem ramek, poszerzałem rodziny. Mam jeszcze rodziny te, które są tak zaznaczone na ostro, słabe do takiej opieki i wglądu, bo coś się nie chcą rozwijać, muszę zobaczyć, ale raczej prawdopodobnie będą to pierwsze rodziny, których będę wymieniał matki, jak już zacznę hodowlę. Na razie się nie spieszę, bo dopiero ramki trutowe są budowane. Na ramkach tradycyjnych, zwykłych tych trutowych komórek jest na razie zbyt mało, także tutaj nie ma co się spieszyć. I co zrobiłem wczoraj? Wczoraj pousuwałem zbędne rzeczy, żeby sobie przyspieszyć obsługę i wgląd do uli, czyli zlikwidowałem, tak jak widzicie, w większości uli już powałki. U mnie powałką będzie folia i tym folią będę regulował wilgoć w ulu, będę ją otwierał lub po prostu nie będę się dotykał, wszystko zależy od wglądu do danego ula. I folia będzie wraz z korpusami wędrować w górę, w zależności od tego, na jakim etapie będziemy. Natomiast powałki ja stosuję tylko na czas zimowy plus zakarmianie, no bo to ciasto czy podać picie w słoiku, no to wiadomo, przydają się bardzo. A teraz tylko by utrudniały życie i po prostu likwiduję powałki. Także zostały ule poszerzone. Te, które tu widzicie z cegłą tak na płasko, to one są już w pełni. Wszystkie 10 ramek i dodatkowo z racji tego, że zaczęły pszczoły budować już na ramkach, to już tu się nie bawiłem, że ramka pracy idzie jako 10, tylko po prostu już wstawiałem jako 9, żeby one miały już tą rodnię ustawioną tak, jak powinno być przez cały sezon. Dzisiaj zrobimy wgląd i to Wam nagram, żeby zobaczyć te ule, które w poniedziałek powiększyłem. Było to 5 uli. No wczoraj powiększyłem kolejne, no bo już się wysypywały, to po prostu nie ma co generować chęci rojenia, tylko po prostu niech one się dalej rozwijają. Im mocniejsze ule, tym później będzie łatwiejszy i większy zbiór, plus odkłady, no bo mi zależy na odkładach, dlatego że moja pasieka jest nastawiona na odkłady, a miód to jakby rzecz uboczna. To w tej chwili przygotuję sobie te ule i zrobimy wgląd, czy przez ten tydzień, co pszczoły zrobiły przez ten tydzień w tych półkorpusach. Zobaczcie, jak przyroda zaczyna rozkwitać, zaczyna się robić kwietnie bardzo, co cieszy, bo ja lubię najbardziej ten okres, chyba wszyscy lubimy wiosnę, jak wszystko rozkwita, są zapachy. Jedynym minusem to to, że w tej chwili, <laughs> jeżeli ktoś jest uczulony na pyłki, no to będzie miał makabrę coraz większą, ale pszczoły nie są uczulone na pyłki i zobaczcie, jak znoszą, jak ciężko pracują na rozwój swojej rodziny. Tak samo już w niektórych ulach, tych mocniejszych, pousuwałem zasuwki ruchome. Coraz bardziej zwiększam dostęp. Ten ul, jak urośnie w siłę, wymieniam całkowicie korpus, będzie wszystko czyszczone. No tutaj był brak matki, widać ślady nerwicy. Także wszystko już zaczynam im powiększać. W tych najmocniejszych ulach, jak zaraz zajrzymy, już jeden mam przygotowany, to będziemy zasuwki prawdopodobnie już otwierać w całości, po prostu żeby już nie miały żadnych oporów. One są silne, także sobie spokojnie dadzą radę. A poza tym już okres rabunków raczej będzie mijał, bo przy takiej pogodzie one naprawdę będą miały co znosić. Jest coraz przepiękniej, proszę, naokoło tam też u sąsiadów kwieci się czereśnia, także naprawdę wokoło coraz więcej i nektaru, i pyłku. Idziemy teraz do tej rodziny, co otworzyłem. Za chwilę będę tutaj etapami otwierał wszystko. Co chcę w tych 5 rodzinach sprawdzić dzisiaj? Co się dzieje w tym półkorpusie dodanym tydzień temu. I zajrzymy, bo półkorpus zdejmę i zajrzymy, czy ramka pracy jest już w 100% odbudowana. Ciasta te już wszystkie usuwam, koniec W tej chwili już niech same pracują na własne dobro. Ule są ciężkie, zabezpieczone i w tej chwili niech zbierają nektar z przyrody. Także teraz daję im już czas na wyjedzenie tego wszystkiego starego i czas, żeby zaczynały znosić miód, nektar dla siebie. I zobaczymy, co tu się dzieje. Jak widać, zobaczcie, pełno pszczoły, multum pszczoły, że tak powiem. Ciasto zostało trochę, ja już to wyrzucam. Tak jak mówię, w tej chwili trzeba zrobić im okres już przejściowy, żeby wyjadły stare w miarę możliwości. I to zobaczcie. Pełny półkorpus, pełny, zawalony pszczołą. Ups. Muszę kontrolować kamerę, bo patrzę się na ul też i ucieka mi kamera. Pięknie to wygląda. I sobie kilka ramek wyciągniemy, bo to też nie ma co grzebać. Tu był podany półkorpus suszu. Także zobaczymy, co tu się dzieje. I słuchajcie, to jest niesamowite. Zobaczcie, ile przyniosły nakropu. Wow, wow, wow. To jest niesamowite. Dziewczyny są mega pracowite. O kurczę. Ja myślałem, że to pójdzie w rozwój. Zobaczcie, ile nakropu. Niesamowite. O jest. Zobacz. Trzecia ramka nabita. O, na tej ramce w końcu mamy i nakrop, i jajeczka. Proszę. A tu jest już, nie wiem, czy to będzie widać. Są już jajeczka w komórkach w tej ramce dopiero.
Uciekać. No, to dziewczyny czują się bezpiecznie. Tu też jest nakrop i jajeczka. I ramka ciężka. No dobra, to w takim razie zajrzymy jeszcze do ramki pracy. Tak jak mówiłem na początku filmu, co chcę sprawdzić. No tu jest szok. Nie przypuszczałem, w ogóle nie przypuszczałem, że coś takiego, o Jezu, będzie miało miejsce. I zobaczcie, tu też od razu nakręcę. Zaczynają nadbudowywać, czyli też kolejny sygnał, że brakuje im miejsca. Pełno pszczoły. Pełno pszczoły. Dobra. Nie myślałem, że coś takiego się zdarzy. Trzeba wyciąć te mostki. I na górę będę zaraz przygotowywał. No jak przejrzę wszystkie ule, bo żeby tę piątkę już po prostu automatycznie później wszystko zrobić, jeżeli będzie takie zadanie. To jest ramka pokarmowa. Będę dawał, z racji tego, że jest taki przypływ nektaru, dam duży korpus z węzą, żeby trochę się wyładowały woszczarki. A to jest... O, i matula tu chodzi. Proszę. Widać? O, widać, matula chodzi. I zobaczymy, co teraz na tej ramce. No na tej ramce jest już bardzo dużo czerwiu i też nektaru. Trzeba natychmiast im powiększyć. Tak, ramka jest zrobiona w całości. Jest bardzo silna rodzina, jest dobry sygnał. Zaraz będziemy im stawiać korpus z węzą. No dobra, zamykamy, bo to szkoda dalej grzebać.
Po prostu widzimy, że ul bardzo silnie i mocno się rozwija. I nie ma sensu grzebać. To strata po pierwsze czasu, a po drugie będziemy je denerwować niepotrzebnie. Tylko zrobimy tak, żeby mi matka się nie rozbiegła po całym ulu, jak go zrobię, to tu już pójdzie krata odgrodowa. Bo nie chcę aż tak bardzo, żeby matka miała swobodę i zasuwała mi po całym ulu. Także tu już pójdzie krata odgrodowa i na to daję korpus całkowicie z węzą. To w tej chwili póki co się wyłączę, żeby sobie spokojnie ten ul przygotować. Tak więc, jak mówiłem, krata odgrodowa. Nie przekładam tego ula, tego korpusa na górę i kładę jakby miodnie, dlatego że to też ma być półkorpus rozwojowy. Mi chcę, żeby tu matka miała miejsce do czerwienia, póki sobie tego wszystkiego nie ustawią normalnie, tak żeby miała miejsce, nie wstrzymywała się. Jak widać, rozwój rodziny jest bardzo fajny, pozytywny i stawiam im cały taki korpus. Większość ramek jest węzowych, jak widać. I tu 4 dałem, takie lekko ruszone z zeszłego roku, żeby sobie wyprostowały i już od razu mogły ładować, żeby nie traciły czasu. Także to stawiam i zobaczymy za tydzień, co z tego będzie. Także to jest pierwszy ul. Bardzo silna rodzina, już jest na kropu, tak jak widzieliście, bardzo dużo, praktycznie cała nadstawka kosztem jajek. Myślałem, że będzie odwrotnie, że będzie dużo jajek, mniej nakropu. No trzeba teraz szybciutko rozbudowywać, dawać im miejsce, bo zupełnie wyhamuje wszystko. No dobra, to stawiam ten korpus, ul zamykam i przechodzimy do następnego. No dobra, to teraz otwieramy drugi ul z tych powiększonych. Już jaki mamy sygnał. Ta ramka nie jest taka ciężka, ale też jest na kropu sporo. Też jest na kropu sporo.
Też jest na kropu sporo. Ho, ho. Tu są dopiero na trzeciej jajeczka i nakrop. Mam nadzieję, że to będzie widać. Są jajeczka i nakrop. Tu jest sam nakrop. Zobaczcie. Za chwilę będą osuszać, sklepić. No tu też pójdzie cały korpus. Tu się nie ma co nawet bawić i zastanawiać. W jakieś półkorpusy tu teraz nie będziemy się bawić. Dobra, to ja przygotuję i późniejsze wejście zajrzymy jeszcze do tej ramki pracy, żeby być świadomym tego, co się dzieje na dole. Ostrożnie, żeby nie zrolować matki. Patrzę, czy jest dobra. Odkładamy. Się nie pomylić. I zaglądamy do ramki pracy. Ramka pracy w całości odbudowana. Matuli tutaj nie widzę. Wszystko jest zajajczone. Wszystko. Także za miesiąc będę mógł sobie zrobić pierwszy nastaw matek w tym systemie, w którym ja w zeszłym roku się bawiłem. Bardzo mi odpowiada. W takim razie stawiamy półkorpus. Idę sobie przygotować znowu cały duży korpus z węzą i z dwoma ramkami na start, żeby mogły szybciej pracować. I krata odgrodowa. To na razie się wyłączam. Do tego ula założyłem grubą kratę odgrodową. Chcę sobie popatrzeć, porównać, jak w tym roku będzie mi się podobała praca z tą kratą. Wiem, że kiedyś odłożyłem je, bo nie pasowało mi, ale czas spróbować ponownie i podjąć ostateczną decyzję, czy jednak zostajemy na winidurowych, czy przechodzimy na te grube kraty. Także będziemy też nagrywać, omawiać wady i zalety tych krat. To tyle, no krata jak krata, zobaczymy później. Natomiast jeszcze mam trochę tych krat, to zrobimy ze 2, 3, może 4 ule dla testów z tą grubą kratą.
Składam ul i idziemy do kolejnego. Jak widzicie, dostałem strzała. Nie wiem dlaczego, bo w sumie ogólnie są spokojne. Musiałem się na jej linii lotu znaleźć. Kolejny ul usuwamy, praktycznie pusto. Trzeba pszczołę będzie wysypać. Dobra. I też jak widzicie jest pełny. I tutaj już nadbudowy gonią. Także jak widać mają straszną chęć budowy. No tutaj jest mniej na kroku niż w tamtych. Odłożymy na razie. Muszę sobie stanowisko zrobić. Patrzymy tylko, czy matki nie ma. Nakrop jest, ale nie aż tak dużo jak na tamtych ulach. Jakbym miał tak spróbować ocenić, to to jest mniej więcej 30% ramki. To jest ten trochę mój złośliwy ul. No i przy nim, jak sami słyszeliście, dostałem strzała. Bardzo dużo czerwiu i jajeczek. Ale tak jak mówię, muszę obserwować, czy przeszkadza mi ta ich złośliwość i w czym to się objawia. Zestawię ten półkorpus i zajrzymy jeszcze do ramki pracy. Nadal jesteśmy przy tym moim złośliwcu. Tu widać już różne mostki budują. Trzeba niestety, zanim wyjmiemy ramkę, to powycinać. No są złośliwe, to widać.
Pilnują swojego ostro. No ale żeby naszej ciekawości stało się zadość, to musimy to zrobić. O, kurczę, ciężko podnieść. O, ciężko podnieść, chwycić. Dobra, to jest ramka pokarmowa, jak widzicie. Dużo pierzgi i nakropu. I ramka trutowa, jeszcze nie odbudowana, ale tutaj już ładują nakrop. I mamuśka tu jeszcze nie była, bo jeszcze cały czas nie ma tutaj jajeczek. Trzeba im troszeczkę tutaj wprowadzić rewolucji. Także mamuśka jeszcze tutaj nie doszła. No dobra. To w takim razie zamykamy. Czyli tak, podsumowując, korpus został zagospodarowany, jest bardzo dużo jajeczek. Ramka pracy, tak jak widzieliście przed sekundą, odbudowana, nazwijmy to w jednej drugiej. Matki jeszcze nie było, nie przeczerwione. Czy będę stawiał korpus? Tak, będę stawiał korpus, bo szkoda się bawić w jeden dzień, 2 dni, a od jutra troszeczkę mi się szykuje pracy, to wolę się zasekurować, żeby później nie było problemu. Tym bardziej, że w sumie ogólnie pogoda będzie w miarę pozytywna, także myślę, że zagospodarują i przyspieszy to rozwój rodziny. Dobra, to teraz się wyłączam i składam ul.